Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Second Life i jest ze mną Duszek.
Cześć, cześć.
No i sobie coś porobimy. Ja na pewno pójdę dokończyć dach, bo zacząłem dach.
Właśnie, właśnie. No to dzisiejszy koncert życzeń.
Pokażę może piwnicę, co żeś zrobiłeś. Proszę bardzo.
Słuchaj, kilka osób ma do ciebie pytanie, bo sobie zapisałem. Alloc, jaki masz laptop? Chodzi o dokładną...
Co dokładnie?
O dokładną nazwę laptopa, jaki procesor i tak dalej, i tak dalej.
O Jezu, i to było milion razy wałowane gdzieś, nawet nie wiem, czy tego na Asku nie ma.
Ale
Nikt nie może wejść na tego Aska pieprzonego i sobie sprawdzić.
no nie wiem. No dobra.
Naprawdę.
Drugie. Pozdrawiam Jaśka. I tam to napisał, to był Zbyszek... Cholera, jak ja to napisałem? Zbyszek Bonio, Benio, Boro? Nie wiem. Pozdrawiam z Zopka PLL, tak? I pozdrawiam serdecznie Michała 137 i Okurczak, Okurcze, bo właśnie przyprowadzili nam krowy, które rozmnożyłem, ale nie wiem, gdzie one są.
Czyli ktoś je zabił. Ale ty je w ogóle wyłożyłeś do klatki, czy nie?
No nie, sobie chodziły tutaj.
No to dziwisz się, to przecież ktoś mógł podejść pod płot i je zabić.
No dobra. A da się? Da tak?
No da się, no przecież przez płot zabijesz, nie?
Nie wiem.
Idź, bo ty to jesteś. Gamuń! Gamuniaćka, no.
Co?
Gamuniaćka jesteś. Co ja robię ze swoim życiem?
<laughs> Niedobrze, niedobrze. Cholera, to jest tak nisko. Albo wiem, co zrobię. What are you doing?
What konia i what krów.
Hey! Alloc, przepalisz trochę kobla, jeśli masz?
Ja nie mam kobla przy sobie.
Niedobrze.
Na co ci przepalony kobel?
No bo robię półpłytki.
Nie, spadło. No trudno.
Właśnie, muszę wejść na Facebooka, na telefonie, bo napisałem o taką jedną rzecz do naszego kochanego admina.
Co ja robię? Nie, zepsułeś duszek.
Co zepsułem?
Ty czorcie, ty.
Co zepsułem?
Popsułeś wszystko, całą koncepcję. No i oddawaj te płytki, chamie.
Masz, łapaj. Żyj je. <laughs>
Co za ham.
Chory pojebie.
Wziął mi ukradł, kurde, płytki. Boże, słodki.
O co ci chodzi? Stękasz jak nie wiem, jak na porodówce.
Stękam jak na porodówce.
Co?
O Jezu, no ludzie!
No co ludzie? Co oni ci piszą?
No przecież oni mnie zamęczą, no.
Ale co oni ci piszą?
Wszystko. Nawet, że im krew z dupy leci.
Nawet swoje rzeczy. <laughs> Nawet swoje rzeczy prywatne?
Nawet.
Wow. To znaczy jakie? <laughs> O cholera. Ale poszło.
Tu, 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 tu.
Jadzie!
Wii. Dobra, już skończ.
Zrobiłem ci te pieczone ziemnioki.
Pstyk.
Już?
Cio.
Pieczone ziemnioki.
Pyrki w sensie.
No.
Pyry.
Mam je przy sobie, gdzie ty jesteś?
Muszę tutaj.
To chcesz?
O Boże.
Chcesz te pyry? Masz.
No cały czas mi się klawisz nie ten wciska.
Masz tu pyry, żryj.
No, muszę rozbić tego kobla, bo już niepotrzebny. O, piasek. W sensie żwir. Gdzie, co ty żeś rzucił? Nic mi żeś nie rzucił.
No pyry ci rzuciłem.
No dobra, może rzuciłeś. A ten tu balkon to będziesz w końcu robił, czy nie?
Już ty kurde.
Bo na razie to tutaj jest wyskok dla samobójców.
No to nie, teraz się zająć balkonem?
Nie, no już dobra, no. Opanuj się.
Ja potrzebuję...
Co się pali tu? O, koplątko.
Co się pali? No potrzebuję. To akacjowe drzewo mogłoby urosnąć, ale nie wiem, czy ono kiedyś urośnie, czy nie.
Pewnie nie, ale jest mączka kostna, ale nie wiem, czy jedna wystarczy.
Nie wiem. Daj mi, zobaczymy.
Wal się, sam sobie pójdę zrobić.
No, ale to tylko jedno drzewo zrób, to naprzeciwko.
Które?
To, tak.
To? No i jedną mączkę rzuciłem tylko. Trochę mało to.
Taki chuj. Taki chuj. A Boże, Boże, Boże.
Ciekawe, czy jest do kupienia lawa.
Nie można wylewać lawy, także nie.
Dlaczego?
No bo taka jest specyfika serwera, że nie można lawy wylewać.
A zapalać ogień?
A tego to nie wiem. Musiałbyś sprawdzić. Wejść, okna trzeba u góry zrobić.
A, no to się robi, że płonie.
Na tej ściance nie będzie okien, bo tu jest od płotu, nie? Znaczy w sensie...
Że tu?
No, że tu, że tu, że ten. Na tej drugiej ściance trzeba zrobić okno jeszcze.
To znaczy gdzie ty jesteś?
No, na tej ściance trzeba zrobić.
Na tej?
No.
Ej, takie długie może się walnie.
Co jedno duże? Nie.
Nie?
Nie, bo to będzie wyglądać jak we Włocławku. Nie, bez sensu.
<laughs> Ja wiem. No to jakie?
No, jeszcze nie wiem, poczekaj. Zaraz ci powiem, bo ciupię tutaj.
Może takie...
Czekaj, czy tu jeszcze jedno się zmieści? Ej, wiesz jakie wychodzą?
Wiem.
Trzy wychodzą kwadratowe. Wiesz, o co chodzi, czy nie?
Nie rozumiem. No chyba takie, że...
Tak jak zrobiłeś przed chwilą, to wyszły kwadratowe, nie?
No.
No i to tam wychodzą trzy takie.
A to zrobić 3 kwadratowe?
No.
A nie lepiej zrobić takie na 3?
W sensie, że dwa takie?
No.
No ja na dole zrobiłem trzy kwadratowe.
<laughs> Kurwa ty.
No i co teraz?
No to brzydko wygląda te 3 kwadratowe.
Ty jesteś brzydki, kurwa.
No nie no, serio ci mówię.
Jaki cham w ogóle, jaki kurwa, jaka gabryśka z ciebie, nie?
No czekaj. No chłopie, tam to było lepsze.
No to weź.
Albo jedno takie duże, no.
No nie, no jednego dużego to nie, to ty jesteś. No tak, no dziura taka w chałupie.
<laughs>
Dobra, weź to oszkli. Aha, jeszcze tutaj drzewo trzeba położyć.
Czekaj, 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 ja położę.
Ty nie położysz, bo ty nie umiesz.
Tak, położę, teraz zbij. Zapraszam do Tesco za wójtem. Idziemy do Tesco na zakupy?
O Jezu, poczekaj, ten Deolo, muszę mu odpisać. Siodło ze skóry. Tu, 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 tu.
Ludzie nieraz pytają się, jak zrobić klucz. Odsyłam ich na twój odcinek.
No. Jak się nie da zrobić siodła, co on gada? Ej, oszklisz te okna? Łysy?
Czekaj, ZW, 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 na chwilę.
Że jak zwykle poszedł, kurwa, gdzieś do murzynów jakiś. Że ja go znam.
Jest.
Głupi. No.
Co by tutaj zrobić? Aha, czyli tego hotelu nie będziemy robić, tak?
Jak? No nie, no nie opłaca się.
A za jaki czas tam mówiłeś?
2-3 tygodnie.
2-3 tygodnie. No nie, no na 2-3 tygodnie można by coś stworzyć, kurczę.
Ty, jak byłeś mały, to jak twoja mama robiła ciasto,
No.
na przykład wylała tą jakąś masę czekoladową, czy to byle jaką, na przykład robiła zebrę i z tej masy, z miski wylała na blachę, to lubiłeś potem łyżką wybierać tą masę, która została w misce?
No raczej.
No właśnie, teraz to mam i to sobie jem czekoladowe.
Ta, czekoladowe to już wiem, co ty masz tam. O! Boże, się przestraszyłem.
<laughs> Co ci?
Tu dziura taka, chłopie. Aż strach. Co w ogóle za dziura, ty?
Gdzie tu jeszcze?
Cyk, pstyk.
Wiem, jakie zrobimy te.
No jak?
W ogóle jesteśmy tak biedni, że musimy kupować dirta, co nie?
Ty jesteś biedny. To nie mogłeś wykopać dirta, no co ty jesteś już naprawdę...
<laughs> No nie mogę wykopać, bo nie wiedziałem skąd.
No to ja teraz kopię na przykład.
No, to tyle bym czekał za dirtem?
No.
No właśnie.
A co, lepiej kupić, nie?
Nie.
I wydawać denary, kurwa.
Spokojnie.
Andrzeju, ty się w ogóle nie stresuj. Nie wiem dlaczego, ale mi FPS-y spadają, jak kopię na tym serwerze, nie? Ten serwer jest dziwny co najmniej. Nie?
No, no, no. <laughs> Jest dziwny, jest dziwny. O. Patrz, taki balkon może być, jak tu zrobiłem taki z dirta?
Tak, z dirta są najładniejsze.
No ale nie, chodzi mi taka podstawka, wzór.
No a nie trochę większy?
A jaki na tą działkę?
No nie, o jeden większy.
Dobra, to poczekaj, tego na razie tutaj wyłożę. Tak, z dirta są najładniejsze. <laughs>
Ups. Znowu spadłem. Kurwa, tu pułapkę byśmy mogli zrobić na tej działce naszej.
Takie coś? Patrz.
Czekaj. Gdzie? Beautiful. Tylko nie za wysoko to zrobiłeś?
Nie.
O jeden?
O co ci chodzi?
No w sensie robisz to na poziomie, czy...
No tak, przecież inaczej bym nie wszedł do domu.
Dobra, nie drzyj mordy.
<laughs> Kurwa ty. Chrypę jebie. Potrzebujemy piasku.
Tu, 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 tu.
Czekaj.
Powiedz, że zapłacisz dwie sztabki złota za to. Chociaż w sumie to się nam nie opłaci. Piasek jest tani, możesz go kupić, kurde.
Tak?
A po co ci piasek w ogóle?
No bo chcę zrobić na przykład trzcinę.
Aha. No tu jest przecież piasek w tym.
Czym?
No w skrzynce, no jesteś głupi.
Tak, dobra, niech nam przyniosą.
A nie, ja przerobiłem wszystko na ten. To idź kup. Czy kupić, czy nie masz pieniędzy?
No ludzie nam przyniosą, co nie? Napisali przed chwilą.
O Jezu, no dobra, ty to jesteś taka żyła, nie? Że to się w bani nie mieści.
Ale mnie kochasz, prawda?
Ta, jak leczenie kanałowe. A tam słyszę, jak ty tą michą przemierasz, nie? I tylko tu, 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 ta łycha chodzi tam po tym. Dobra, już, ogarnij się. Opanuj się, człowieczku.
Pyszne. Wiem, że też byś chciał.
Palce lizać. Palce Bóg wie gdzie były. Oho, już, zaczyna się. Dobra, ej, trzeba teraz tak zrobić. Z której strony? Myślę, że tutaj by było dobrze. Trzeba zrobić taką wydzieloną strefę na skrzynkę pocztową.
No to na przykład tu się zrobi lej i skrzynkę.
No dobra, no to idź zrób lej, a ja postawię skrzynkę. Aha, bo my potrzebujemy dużą skrzynkę pocztową, wiesz, o co chodzi?
A to lej... A dlaczego taką dużą?
Co?
Dlaczego taką dużą?
No a zgadnij.
Aha, <laughs> faktycznie. A to skrzynka, są skrzynki, ja mam dwie. Ale ja nie zrobimy, bo mam...
Ale tutaj się nie zmieści ta skrzynka pocztowa. Tu jest tylko jedno oczko, a potrzebujemy dwóch, czyli tu zrobimy. To poczekaj chwilkę.
Aha.
Czyli byśmy zrobili tutaj.
Czekaj, chodź.
Czy ten pan i pani?
O. Dostałem jajka.
Gdzie?
Ło, piosek! Zobacz, duszek.
Tak jest. Cholera, ja nie mam gdzie wziąć, wiesz?
O ty, rzucają marchewkami, ty.
A bierz tego piasek w ogóle. <laughs> Kurde, rzucają nas. A weźmiesz to, bo ja nie mam miejsca.
No ja już też jestem pełny.
Ale... Ja pierdzielę, niedobrze.
Biegniemy! Pany! <laughs> Obładowujemy się, kurwa. Ale z nas żyły, nie? Ej, zobacz, jak chytre, chytre dziady.
Dobra, lecę po to.
Chytre dziady.
Dobra, wziąłem.
Ej, naprawdę, jak takie chytre dziady, kurwa, z serwera, nie? Jasny gwint.
O, ja nie wierzę. Ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem staków piasku.
No rzucają tu jeszcze, człowieku!
I jeszcze. Dawaj.
Dobra, postaw tu skrzynkę. Zmieści się?
Tak, tu, a może zobacz, może na dole położymy skrzynkę, a tutaj położymy lej.
No to najpierw połóż... Nie, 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 zrobimy dwie skrzynki. Jedna nad drugą.
No,
Tak to zadziała, czy nie?
nie, a pff, nie wiem.
Nie, musiałby być kolejny lej. Chyba.
No, nie wiem, jak to działa, czekaj.
No to najpierw...
A mamy...
Nie, no to najpierw połóż lej tutaj w tym miejscu. Ty nam podpolił!
Czekaj, poczekaj, poczekaj.
Podpolił nos!
Co cię podpalił?
No jakiś ciul.
A to jest strzała. Słuchaj, ale dobrze by było, gdybyśmy mieli żelazo, co nie? A nie, jest jedno. Może lej będzie. Jeden lej jest. A nie, to jest wiadro. Jak się robi lej?
Ta strzała długo będzie się palić? Nie wiem, jak się robi.
Nie wiem. No to żeśmy, kurde, zrobili sobie... Aha, ZU.
Byś poszukał w craftingu, jak się robi. Czekaj, może inaczej.
Jestem. Już wiesz, jak zrobić lej?
Nie, a ty?
No nie wiem, czekaj, zaraz zobaczę w internecie.
No to ty musisz zobaczyć w necie, bo ja nie zobaczę przecież.
Jak zrobić...
Dobra, ja tu już stawiam te dwie skrzynki jakieś. Tak, pod warunkiem, że w ogóle są gdzieś. Ja musiał zrobić oczywiście, jak zawsze, nie? Co jest potrzebne? Deski do skrzynek, tak?
A, tu są deski moje.
Ty, chłopie, wiesz jak zrobić lej?
No.
Patrz. Patrz na klawisze numeryczne.
No i co?
Na 7, 4, 2, 6, 9 kładziesz żelazo.
Na 4?
Na 7, 4, 2, 6, 9 kładziesz żelazo, a na piątce kładziesz skrzynkę.
No. Aha, i wtedy wychodzi lej.
No, a my mamy 3 żelaza. Piszemy kto ma żelazo?
Serio?
<laughs>
Serio? Mamy tylko 3 żelaza?
No ja mam przy sobie 3.
A nie mogą być diaksy?
<laughs> Tak,
No to idź wykop żelazo do kopalni. A zresztą tu są dwa żelaza też gdzieś widziałem w tym. Nie przepalone jeszcze.
no to właśnie już się przepaliłem.
Aha, no to grzej do kopalni, wykop, no już nie proś się ludzi o to.
To poczekaj, ja sobie zjem i zamknij za mną drzwi.
Poczekaj. Które?
No.
No najpierw zamknij chałupy te, które masz otwarte.
Dobra, weź otwieraj. Alok. Lecimy!
Szybka akcja, człowiek. Szybka akcja. Dobra, zabezpieczam skrzynkę kluczem.
A daj mi też ten... Aha. Da radę skopiować klucz? Czy...
Da radę, da się. Ja skopiuję.
A jak?
Dobra, już mam klucz zamkniętą jest. Teraz tak. Jak to było z tym kopiowaniem klucza? Do stołu muszę kraftowego, wiesz? I to się chyba tu wkłada ten klucz. I to.
SMS-a dostałem.
319 wyjdą dwie. No i zajebiście, dobra, mam klucz do skrzynki.
Tak?
No.
Dwa. Fajnie, fajnie.
Tu, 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 tu.
Ciekawe jak głęboko będzie żelazo, kurde. No nie gwizdaj.
Czemu?
Nie piskaj, Tomuś.
Dobra, idę do ciebie.
Dobra, znalazłem jedno żelazo.
Co jest? O, tu jest, to są moje.
Jeszcze dwa.
Dusiek!
Jo.
Jak idę do ciebie?
Wow.
O, kup se koszulkę. Co to, mnie ktoś uderzył, czy mi się wydaje?
But cię bije. Kiedy ja nie widzę żelaza.
Nie, nie jestem głodny.
O jest żelazo, tak jest. Dobra, mamy wystarczy.
Kup se koszulkę, no ale ja biegnę do ciebie.
Mam już wystarczająco żelaza.
Ale ja biegnę do ciebie, bo deszcz padł.
Kup se koszulkę. Puch, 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 puch. Gdzie jesteś, Pysiu?
Aram. Już wychodzę.
Nie idę do ciebie, już jestem w tobie.
Co?
Gdzieś jestem.
O cholera.
A żeś wpadł.
To ja spieprzam. Wiem, śmieci, bo tu jest śmietnik, ja sobie wywalę śmieci.
A tu wungiel jest. Gdzie jest śmietnik?
A tu jest śmietnik.
Co ty gadasz?
Ty nie widzisz?
No nie widzę. Jest... O, żelazo.
Mam 5 żelaza.
I co, to jest lawa?
No. Ale najwyraźniej tylko tutaj.
Ha, nie można tam nikogo zepchnąć, szkoda.
Ha?
<laughs> Taki żarcik, kurczę. Ej,
Ty chory pojebie.
ktoś chyba wypędził stąd wagonik. No, po cholerę mi to rzucasz.
Ty chory pojebie.
Ciężko się wychodzi z tej kopalni.
No co ty? Ryry? Faktycznie tam jest Tesco. <laughs>
Gdzie?
No. Jest strzałeczka Tesco.
Gdzie?
No jeden zaraz.
Obok wójta gdzieś, tak?
No, za wójtem.
Kurwa, tu ile tych zombie tu lata, no. Słuchaj, ja jestem obok hotelu teraz. Czyli zaraz będę obok wójta.
A ja przypadam właśnie żelazo.
Jestem obok wójta. I gdzie jest Tesco?
Tam pisze, jest strzałeczka Tesco.
W którą stronę? Gdzie? A jest Tesco, tam, w tamtą stronę.
No zaraz.
O, widzę, napis Tesco.
Dobra, mam lej. Robić?
Dobra, no zrób tam.
Dobra.
WC.
I gdzie go dać? Ten lej?
Poczekaj, bo tu jest jakieś WC. O matko.
Do kibla idziesz?
A jak stąd wyjść? Jak stąd wyjść? Duszek?
No nie muszę wpadać w pułapkę. Gdzie ty jesteś?
Wytyfy. Co jest do cholery jasnej? Aha.
O.
Lepiej tam nie wchodzić.
Jesteś tam debil, <laughs> jesteś debilem, naprawdę.
Idziesz do Tesco?
Mhm.
Chodź do Tesco idziemy.
Najpierw zjem arbuza, bo jestem głodny.
Co to jest? Do Tesco prosto.
A co, nie widzisz, kurwa, tego Tesco, że musisz czytać jeszcze znaki?
No nie, lubię po prostu czytać. Pytania do Zobek.
Do Tesco prosto. Ale po co, jak tu już jesteśmy koło Tesco? Nawet asfalt zrobił.
No. Ziemniaki można kupować, arbuzy, jajka, nici. Dobre.
A wejść się tu w ogóle da do tego Tesco? Aha, tu jest wejście, rozumiem, tam jest wyjście.
Tak. Dobra, kupię trochę nasion, bo się przyda.
No tylko ciekawe, czy ten gościu w ogóle dysponuje tym, żebyś tak sobie kupował ile chcesz.
No to już właśnie kupiłem sobie 20. Wyjście tu jest. Tu mamy trzcinę.
O, tu jest jakiś... Aha, i wyjść się da tylko tędy. To w sumie sprytnie zrobione. Nie?
I on tak zarabia.
No, daje radę, naprawdę. Ogólnie ta koncepcja serwera jest zajebista. Tu sobie ktoś fajne wejście zrobił, widzisz?
Dobra, już. No, dobra, chodź, idziemy do nas.
No. W ogóle to już kończymy ten odcinek, bo już 26 minut.
To chociaż zrobimy ton lej skrzynkę na zakończenie.
Także... No dobra, dobra, ale do następnego, trzymajcie się, cześć.
Na razie.